Przed chwilą Rada Miejska w tajnym głosowaniu podjęła uchwałę, decyzję w zasadzie o tym, żeby panią odwołać. Jednym głosem tak naprawdę zdecydowano o tym, że już nie jest pani wiceprzewodniczącą Rady Miejskiej. Szkoda?
Myślę, że powiem szczerze, nie wiem, co powiedzieć, czy szkoda. Jeżeli, panie Bartku, to jest, jeżeli rzeczywiście to odwołanie moje jest efektem mojego głosowania w sprawie likwidacji oświaty publicznej, to dla mnie nie szkoda, ponieważ swoje zdanie wyraziłam i będę się tego zdania trzymała do końca. Jestem przeciwna oświacie, przekształcaniu oświaty publicznej w niepubliczną i taka jest wola moich wyborców, moich mieszkańców i ja tą wolę wyrażam.
Nawet za cenę tego stanowiska, które pani miała.
Panie Bartku, co to za stanowisko? Człowiekiem naprawdę się jest całe życie. Wiceprzewodniczącym Rady się bywa. I dla mnie to był epizod w moim życiu. W pewnych momentach bardzo przyjemny rzeczywiście, aczkolwiek mam swój kręgosłup i tak zdecydowałam.
Kręgosłup jest, ale łzy w oczach też widzę.
To nie są to łzy, że tak powiem, rozpaczy, absolutnie bardziej jest to spowodowane, tak jak mówię, tym, że...
A może to są łzy rozczarowania?
To znaczy może rozczarowania, wiem, może nie rozczarowania, bardziej tego, że tak naprawdę to pan burmistrz Pawlicki zdecydował o głosowaniu. Zdecydował o głosowaniu wcześniej, już przed, przed tym, kiedy poinformował radnych nawet o swoim pomyśle, tak, myśl, tak, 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 tak mi się wydaje.
Podobno pani mówiła, że był już u pani szesnastego marca.
Nie, dziesiątego marca był pan burmistrz u mnie w biurze, tak, i powiedział, że mam zrezygnować, bo jeżeli nie, odpowiedziałam, że nie zrezygnuję, ponieważ nie pan burmistrz powołał mnie na funkcję wiceprzewodniczącej, tylko radni. Pan burmistrz powiedział, że radni panią odwołają, także wizjoner.
jedenastu radnych w sumie jakby przystało na to, co burmistrz, o tym, co burmistrz dla pani powiedział już kilka tygodni temu.
To znaczy ja nie jestem zdziwiona wynikiem, jestem bardziej zdziwiona tym, że jednak yy, trzech radnych jednak miało swoje zdanie, odrębne jak pan burmistrz, bo na pięciu radnych mogłam liczyć, z całą stanowczością to podkreślam, yy, natomiast tych trzech radnych jest to dla mnie wielka niespodzianka, pozytywna niespodzianka i za to im dziękuję.
Przewodniczący Rady Powiatu, pan Matuszak, zadeklarował, że w poniedziałek rezygnuje z funkcji przewodniczącego Rady Powiatu. Pani myśli, że ta decyzja, która dzisiaj się stała i to, co ma się wydarzyć w poniedziałek,
W, w Polskim Stronnictwie Ludowym y, każdy ma, że tak powiem, swoją funkcję. I to była decyzja pana Karola Matuszaka, który jest prezesem miejsko-gminnym P S L u. Skoro tak zdecydował, ja tą decyzję szanuję. Czy będzie rozpad koalicji? Nie, nie do mnie ta decyzja należy. Cieszę się z tego, że mogę w P S L u liczyć na moich kolegów partyjnych, bo i na Karola Matuszaka, i na Marcina Purolniczaka stoją za mną murem, również Rysiu Kołodziej, radny od wielu lat. Wiem po prostu, że są do mnie ogromnym wsparciem i z tego naprawdę jestem zadowolona i dumna.